Dobry, Ania Urban z tej strony, wiadomości prozdrowotne. I jak co czwartek, dziewiętnasta. Mam nadzieję, że internet będzie ok i że wszystko nam się uda zobaczyć. Ciąg dalszy książki Jelita wiedzą lepiej Michaela Mosleya. Dzisiaj będziemy mówić o, jakich, o tym, jakich pokarmów nie powinniśmy używać. Co to znaczy? To znaczy, co nas truje, co nam przeszkadza, a mnie irytują moje włosy, <laughs> co nas truje, co nam przeszkadza, co nas, jak, nas jako organizm e, zabija i prowadzi do chorób. To tak nie, nie, e, nie waham się tego użyć, ponieważ e, w zasadzie wszystkie takie choroby cywilizacyjne prowadzą nas do śmierci, a jest szansa, że, jest, że możemy je uniknąć. Będziemy o tych rzeczach mówić, e, ale najpierw kim był autor książki. Autor książki urodził się w Wielkiej Brytanii, część życia spędził w innych krajach, więc o tym też będę później mówić. Jest obecnie takim dziennikarzem, który zajmuje się naukowymi programami, medycznymi programami w B B C. Wcześniej studiował medycynę, chciał zostać psychiatrą, wycofał się z tego pomysłu i przeszedł do telewizji. Współpracuje z różnymi lekarzami, zaprasza ich, tam programy się odbywają, ale jest też znany z takiej diety pięć do dwóch. I ja o tej diecie pięć do dwóch, jak tam będziecie chcieli coś więcej wiedzieć, to zeskrolujcie, jest live o tym. I kilka książek o, o tej diecie się pokazało, on jest też sławny z tego powodu. Ale my dzisiaj jeden z rozdziałów ruszamy, czyli jak, jakich pokarmów unikać. I numer jeden, numer jeden na liście i mojej, i chyba światowej jest cukier. On tutaj odnosi się do y, sytuacji na rynku angielskim. Książka jest z dwa tysiące osiemnastego, y, w Polsce się ukazała w dwa tysiące osiemnastym, więc ta wiedza jest mniej więcej też tam troszeczkę z tego dwa tysiące siedemnastego, szesnastego. Dlaczego zwracam na to uwagę? Ponieważ on tutaj mówi o dzieciach brytyjskich w takim wieku jeden trzy, klasach szkoły podstawowej i on tutaj mówi, że te dzieci zjadają rocznie tyle cukru, ile same ważą. Że na przykład czterdzieści kilogramów cukru człowiek mały zjada w ciągu roku, więc to jest po prostu przerażająca liczba. Dlatego zwracam uwagę na te daty, bo prawdopodobnie <laughs> teraz jest jeszcze więcej. Bo nie słyszałam, żeby ludzie się wycofywali z cukru, wręcz przeciwnie, yy, są energetyki wprowadzane i szeroko stosowane do picia. Cukier nie zawiera żadnej substancji, która by odżywiała nasz organizm, wzmacniała. Kiedyś było takie hasło cukier krzepi, ponieważ potrzeba była wprowadzenia produktu na rynek. Więc wprowadzono go takim hasłem cukier krzepi.
Cukier nie krzepi, tylko chwilowo podnosi energetykę, a potem za chwilę jesteśmy głodni, glukoza spada. Z jelita cienkiego cukier idzie do mózgu bezpośrednio, dopaminę mózg wytwarza, uzależniamy się od tego skoku cukru, ale też uzależniamy się od tego, że za chwilę będziemy głodni. W związku z tym już wiemy, mózg się przygotowuje, że jeżeli zjesz cukier, za chwilę będziesz dojadać, coś tam będziesz jeść. Potrzebne są rzeczy do trawienia. I cukier niszczy zęby. Ja to tak zerkam, żeby streścić mniej więcej ten rozdział. Cukier niszczy zęby, ale zęby właśnie u tych, którzy go nadużywają. I u kogo? U dzieci. Właśnie tak do trzeciej klasy podstawówki w Anglii, Wielkiej Brytanii, okazuje się, że pierwszą, najbardziej rozpowszechnioną taką mm, podstawą do hospitalizacji dzieci w tym wieku jest usuwanie im pod narkozą zębów, bo są tak spróchniałe, że praktycznie to się chyba tak hurtem dzieje, bo musi być znieczulenie, musi być um, uśpienie i potem prawdopodobnie szycie, szycie dziąseł po, po tych takich kikutach wystających, zepsutych. Wyobrażacie sobie to, że pierwsza podstawowa przyczyna hospitalizacji dzie- dzieci, usuwanie zębów. No tak, taka ciekawostka. I okazuje się, że picie jednego słodzonego napoju przez dziecko, przez dorosłego w ciągu dnia, czyli na przykład takiego jakiegoś energetyka, słodzonej herbaty, kawy, tak kilkoma łyżeczkami, prowadzi do wzrostu o sześćdziesiąt procent otyłości. Cukier wpływa niekorzystnie na poziom insuliny. Jeżeli wpływa niekorzystnie na poziom insuliny, to się okazuje, że prowadzi nas to do insulinooporności, potem do cukrzycy typu drugiego. I cukier uzależnia. Uzależnia zwłaszcza, jeżeli go używamy z tłuszczem. O czym tu mowa? Nikt nie łączy cukier z tłuszczem, że to są ciastka, ciasteczka, ciasta, różnego rodzaju baby. To uzależnia najbardziej. No i przechodzimy do słodzików, bo jeżeli zorientował się przemysł, że zaczyna być coraz mniej odbiorców cukru, to trzeba coś wymyśleć, żeby nam to rekompensowało zarobek. W związku z czym wyprodukowano słodziki. I znowu z, reklama, zero kalorii. Słodzik, zero kalorii. A okazuje się, że zero kalorii, a ludzie tyją. I zaczęto się temu przyglądać pod takim kątem bardziej naukowym. Przetestowano sytuację na muszkach owocówkach w Sydney. Doprowadzono do takiej sytuacji, że te muszki się najadały tym słodzikiem i zaobserwowano zmiany w mózgu w tych obszarach, które odpowiadają za regulację apetytu.
I muszki o trzydzieści procent więcej potrzebowały jedzenia kalorycznego, czyli zaczęły tyć. I taki badacz Greg Nelly <clears throat> za-, zaczął się tym interesować. Wyszło na to, że wpadł na taki pomysł, że to tak się dzieje, że w momencie, kiedy mózg dostaje wiadomość, że dostał coś słodkiego, to on dopomaga, dopomina się energii z tego cukru, a energii z tego cukru nie ma. Potrzebuje wytworzyć dopaminę, ale nie ma energii z cukru, w związku z czym od razu goni nas do lodówki, żebyśmy tą energię dostarczyli i żebyśmy sobie podjedli. W związku z tym dostajemy trzydzieści procent dodatkowego papu, <laughs> jedzenia z lodówki, czy co tam macie pod ręką. Prawdopodobnie nie kontrolujemy tego, bo byśmy się sami zorientowali. I niestety słodziki mogą też zmienić skład bakterii jelitowych. I na czym sprawdzono? Na kim? Na myszach. Trzy rodzaje, trzy, podzielono myszy na trzy grupy, takie, które piły tylko wodę, piły wodę z cukrem i piły wodę z sacharyną, czyli z takim sztucznym słodzikiem. I okazało się, że woda z sacharyną doprowadziła myszy do nietolerancji glukozy, a potem w kierunku cukrzycy. Zaczęła produkować stany zapalne w organizmach myszy i zaczęły się pojawiać braki takich bakterii, które odpowiadają za to, że my mamy taką sylwetkę i trawimy porządnie i mamy fit sylwetkę, Akkermansis. I tam były jeszcze pytania, bo ludzie zadawali też pytania, czy miód, jak traktować miód i jak traktować syrop z agawy. No i stwierdzili, że podobnie jako sztuczny słodzik, czyli będziemy dostarczali do mózgu wiadomość, że będzie coś słodkiego, więc organizm się domaga, to daj energię, czyli znowu lodówka i dojadanie. Dobrze, mamy za sobą cukier, mamy słodziki i teraz przechodzimy do żywności przetworzonej. No to jest taka <laughs> ciekawe, ciekawe zagadnienie, bo też ciekawa osoba to zrobiła, profesor Tim Spector, epi-, epidemiolog z King's College w Londynie. Przekonał własnego syna, zdrowego osobnika płci męskiej, do tego, żeby zaczął chodzić i jeść fast foody. A że McDonald's był blisko domu, więc padło na McDonalda. I co tam jadł? Wszystko, co chciał. Te kurczaki, różne tam, wiecie, nie bardzo wiem na co wymienić, <laughs> hamburgery pewnie. Zamawiał, co chciał, jadł przez dziesięć dni. I co się okazało, że stracił w jelitach około tysiąc czterysta gatunków bakterii. To jest około czterdzieści procent wszystkich mikrobów, które posiada normalnie zdrowy człowiek. U niego to zniknęło, zostało zabite, nie ma i wydalone.
Kilka tygodni sprawdzano, testowano, zanim została ta książka napisana. Dalej ten człowiek nie odzyskał wszystkich rodzajów i gatunków bakterii jelitowych. To znaczy, że on będzie w jakimś kierunku, te jelita będą dysfunkcyjne i będą po prostu jakieś choroby się pojawiały. Jeżeli no, ma świadomość, więc będzie zapobiegał. Ale jeżeli ktoś tak zostanie z tym i je całe życie, no to mamy różnego rodzaju choroby. No i wpadł sam na pomysł, że jak tak działało to na syna, przetestuje sam siebie, no, że jest osobą w innym wieku, starszą, w związku z czym y, pojechał do Wydziału Żywienia, Żywności i Nauk o Żywieniu Uniwersytetu w Redlingu, żeby go przetestowali, sprawdzili mu kompleksowo, jakie badania tam on powinien przejść. Wszystko było w porządku, wszystko miało ok. Cholesterol, trójglicerydy, yy, krew i tak dalej. No i zaczął się żywić tym, co miał najbliżej, czyli McDonaldem. trzy kilogramy w, w pasie, w, w obszarze brzucha. Od razu zaczęły się problemy z ciśnieniem. E, szedł w kierunku insulinoporności, a potem w kierunku cukrzycy, wiadomy kierunek. Bakterie jelitowe się zmieniły. No i zaczął się tym bardziej interesować, dlaczego tak jest po tym jedzeniu. Okazało się, że do tego jedzenia są dodawane emulgatory. Dobrze słyszycie, są to detergenty dodawane do przetworzonych pokarmów. Tutaj jak do proszku, do proszku, do zmywarki, czy tam detergenty, nie? Takie <laughs> emulgatory. E, po co? Po to, żeby to, to jedzenie miało określoną konsystencję, czyli żeby ten placek w hamburgerze był piękny, nie jak kotlet mielony nasz, normalnie takiej grubości normalnej, tylko takie zmiażdżone, żeby się to nie rozpadało i żeby miało przedłużoną datę ważności, czyli może tam leżeć i leżeć. Bułki podobnie, mogą kilka lat być i no, są zawsze świeże, nie? W związku z tym zwracajcie uwagę na to, co jecie, jak długo jecie. Jak zjecie raz w miesiącu, to wam się nic nie stanie, ale jak zjecie trzy razy dziennie, organizm chyba się zorientuje, że coś tutaj go oszukujecie i nie to paliwo mu dajecie. W związku z tym uwaga na to. A ostatni, ostatni składnik, którego należy unikać jak ognia, to są antybiotyki. To tak jak operacja na żywym organizmie, raz kiedyś się wydarza. Natomiast my antybiotyki po prostu pochłaniamy we wszystkim. Są dodawane do jedzenia, do, do, y, ostatnio to nawet do, do kilka ostatnio, kilka lat temu. Słyszałam, że są dodawane do warzyw, po prostu, żeby zabijać grzyby pleśne, żeby to było dłużej, zdrowo wyglądające jedzenie. O antybiotykach tutaj opowiada autor, dlatego że był w Indiach, a w Indiach część dzieciństwa tam spędził, a w Indiach niestety dury brzuszne i takie inne, brak dostępu do normalnie czystej wody, w związku z czym ciągle miał biegunki. To były takie rozwolnienia, że groziły po prostu śmiercią. Żeby go ratować, no po prostu dostawał antybiotyk za antybiotykiem, no i doprowadził się do takiej sytuacji, że Cukrzyca typu drugiego. Tu jeden z rozdziałów jest, ja to wcześniej też opowiadałam o tym, dlatego zaczął szukać naturalnych rozwiązań, jak wrócić do formy, nie zostając do końca życia na lekach. Powiem tylko, że mu się udało. I on zaczął się zastanawiać, jak to wygląda, kto najwięcej dostaje antybiotyków w Wielkiej Brytanii. Okazuje się, że kobiety nawet w ciąży dostają antybiotyki, bo w momencie, kiedy przygotowuje się do cesarskiego cięcia, z automatu dostają antybiotyk, żeby po prostu zdrowo przejść ten etap, czyli nie zachorować na coś. I okazuje się, że do, przez łożysko do dziecka przechodzą antybiotyki, działają już na jego florę bakteryjną i potem dziecko jak się rodzi, to pilotowane są i sprawdzane te dzieci, że często zapadają na astmę, na cukrzycę typu pierwszego, czyli tą genetyczną, że jest nieuleczalna i nie możemy. Zwracajcie uwagę, jak jesteście w ciąży albo planujecie, jak to poprowadzi lekarz. Rozmawiajcie o tym. Czy musicie dostać antybiotyk? Może niekoniecznie, może albo, albo wtedy probiotyki. Ponieważ w dwa tysiące osiemnastym nie było jeszcze takiej wiedzy odnośnie probiotyków, odnośnie jelit, odnośnie tego, że my musimy mieć określone gatunki bakterii w jelitach, probiotyków, prebiotyków. W związku z tym no, to tak, taki temat był mm, trochę zapomniany, czy niewiedziany, czy, czy niedoczytany, ponieważ jeżeli się bierze antybiotyk, to po jednym antybiotyku należy florę bakteryjną według obecnej wiedzy od sześciu do dziewięciu miesięcy uzupełniać po to, żeby normalnie wrócić do zdrowia, bo tam są, jeżeli antybiotyk zlikwiduje określone szczepy bakterii albo probiotyków, to w to miejsce narastają inne, nie ma, nie ma pustki, nie ma y, takiego y, miejsca pustego. Po prostu tą niszę od razu coś zapełnia, na przykład candida. I potem mamy problemy innego rodzaju, inne choroby się zaczynają. W związku z tym musi być ta równowaga w, w tych naszych mikroorganizmach, których jest około dwa i pół kilograma w jelitach, żebyśmy my byli zdrowi, zdrowi psychicznie, zdrowi fizycznie. Także zwracajcie na to uwagę. Powtórka, czego nie jeść, czego nie jeść, na pewno pamiętacie. Cukier, słodziki, przetworzona żywność i antybiotyki. Taka nasza czwóreczka, na którą zwracamy uwagę. I tak, e, antybiotyki nie mamy za bardzo wpływu na to, bo są w żywności. To, co jemy, nie wiemy, co tam jest. E, więc bierzmy pod uwagę to, że na stałe musimy zażywać probiotyk dojelitowo, e, żeby być zdrowym. Natomiast na cukier, na słodziki i na przetworzoną żywność fizycznie mamy wpływ. W związku z tym, jeżeli masz na to wpływ, jeżeli idziesz z wnuczką, z dzieckiem na spacer, Nie zapraszaj do McDonalda, nie na lody, nie na nie wiem co tam. Po prostu idź gdzie indziej, zmień trasę <laughs> przemarszu, spaceru, cokolwiek, albo zajmij dziecko, albo siebie innymi myślami. Zacznij uprawiać sport, zacznij grać w piłkę, cokolwiek, żeby dziecko nie wpadało od razu z parku do cukierni i ciacho, nie? Na przykład. Więc na to mamy wpływ. Na co mamy wpływ? To zmieńmy to, jeżeli to jest dla nas niekorzystne. Jeżeli nie mamy, no to po prostu zapobiegajmy, wymyślmy sposób na wyleczenie. No i z tą myślą i z takim optymizmem Wam zostawiam, Was zostawiam, czyli zdrowie w Waszych rękach, w naszych rękach. Do zobaczenia.